Mirek.
Tak, Mirunku. Piękna pogoda, rybki się łowi. Spławiki są y, niestety troszkę za wyporne i rzadko kiedy się chowają pod wodę. Ale poza tym jest ok. Pogoda jest przepiękna na zawody. Ach, było branie.
Kleniur Bartek. Kleniur. Mierz go, czy ma dwadzieścia pięć.
No to chyba któryś z kolei już.
Co?
To,
Trzeci już z kolei. Ten Bartek będzie miał dwadzieścia pięć, ale przymierz go, miarkę masz tutaj. Siatkę sobie przymierz, żeby ci nie zwiał. Widzisz miarkę?
to idź bliżej do niego.
Co się stało? Podnieś się z podeski.
No, mo- może mieć.
O stary, bez kozery.
Do siaty.
Po cichu. Maksio ma. Maksio, zbiera mi się na transporter. <laughs> Tam jutro jestem we firmie, proszę mi się stawić, przekażę transporter.
No ale, ale no tak całkiem źle nie jest.
Ja wiem, że jest całkiem.
Wiecie co jest? Jest cholera niedobrze, bo nic nie mogę posiedzieć.
Andrzej, weź się to odwróć, zobacz, jesteś filmowany. Matko święta.
To wyjąć?
No nie no, no. Taki ciężar, że ledwo podwyższy.
Wyjąłem.
Ledwo wyjąłem.
Sztuk całe dwie.
Ledwo, wy, ledwo wyjął.
Tak? Czy?
Tak namokła? Dorzuć siatkę.
Tak. Tak.
Pstrągi żeś zrobił?
Sławek teraz te.
Wczoraj. Wczoraj.
No to te, te było.
Koluchy w krzoki czy do wody?
Tylko daleko, żeby nie pływać.
Daj to wiaderko, Ryś.
Co?
Daj to wiaderko.
Poszły wszystkie? Tu, tu się zawiesiły, tu się zawiesiły, po kolei panu.
Tam sumik jeszcze jest.
Tak, widzę kolucha.
Się skurczybyk mógł.
Dobra, siatkę, przeciąg.
Nie ma nic tu kurwa.
Pusta.
Dobra. O, tak sobie.
No zobacz.
Mogłoby być lepiej.
To było czterysta czy czterysta? czterysta.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa.
dziewięćdziesiąt dwa.
Tak.
No, dasz radę, Janusz, pomóc ci?
Już idziemy tam.
Cztery.
Chyba już po, mnie się wydaje.
Następny.
Mi się wydaje. Do tego. No tak, tu chyba już są, nie?
Nie wszystkie.
Nie?
Nie wszystkie. Bartek jeszcze łowił z mleczem z naroślą guzowatą, tak jakby na raty szło.
Ja, bo, bo tutaj nie wiem, moje to już takie wyścigowe.
No tak jak ty.
Co tam teraz? Liczyć.
Nie da się tak. Zaczną skakać i będzie po ptokach.
Ładno. Ładno, nie?
Kto ma najwięcej? Piotrek na razie, tak?
Jeszcze jedna.
trzy trzysta dwadzieścia sześć.
Bardzo duże.
Sio, tak?
Tak.
Zobacz, czy nic nie zostało.
Wiem, ile?
Kamienie.
tysiąc czterysta siedemdziesiąt.
tysiąc czterysta siedemdziesiąt. Zaraz zobaczymy sztuki.
Losuj.
dwadzieścia jeden.
No proszę.
Dziadosz. O, ładny.
pięć sztuk.
No i tu jest pinga.
siedemset dwadzieścia dwa.
Weź go w ręce. Słyszysz? Weź go w ręce.
Łatuj, losuj.
Poczekaj!
Janusz, poczekaj, niech go weźmie w rękę. Rzuć tą siatkę, rzuć siatkę, was.
Nikt ci nie zapierdzieli, nie bój się.
Ale tak ładnie.
O, tak?
O, o, jak ładnie.
W Photoshopie się reszta robi.
No.
Dziękuję.
Dziękuję.
Losuj.
Idziemy dalej?
Podpisywać.
Losa.
Tam ci ustalili, jak się zgodzicie, że nie chcą się zamieniać miejscami.
Tak?
No.
No to jak nie chcą, to nie ma problemu.
Maksiu mówi, że... Jeszcze coś tam mówi. Wszystko? Dobra. Proszę siatkę.
Chyba, żeby nie było.
Jest. Jest. Patrz.
Trzyma się na końcu.
Na krzyżówkę.
Masz tam? Mhm. Jest. Dawaj, Max.
Cicho bądź, leż spokojnie. trzy sześćset sześćdziesiąt cztery.
trzy sześćset sześćdziesiąt cztery.
Teraz będzie Kiziński Andrzej. Ma szesnaste. I waga dwieście osiemdziesiąt dwa. Wszystko suma punktów. To będzie tak. tysiąc
A tu jest szósty. A czemu młody to odpuścił?
Potem co tam jest? jedenaście, jedenaście, siedemnaście.
Po dwunastu latach pierwszy raz udało mu się wyprowadzić mnie z równowagi.
Tak, nie ma.
To i tak długo mnie Bartek codziennie wyprowadzał.
sześć, siedem, później na osiemnaście to będzie
osiem. Tego nie komentuję.
dziewiętnaście.
Pierwszej, pierwszej turze ja wędkowałem z Bartkiem.
No w drugiej to półtorej godziny to w ogóle prawie.
No ja?
Sześć.
Ja mówię, że tutaj musiał Ten.
Druga która... No przecież ty też mu nie...
Po asfalcie to pójdzie.
Ale już, ale nie, no z kim? Ale to tam gdzie zawsze, nie? Horror, cztery pancerni pies. No my w pełnym, my w pełnym kamuflażu, w cieniu, lajcik.
Wiesz, że na zawody jedziesz.
No to możemy odczytać wyniki.
Sobie nie będziesz żałował.
W kategorii senior pierwsze miejsce zdobył kolega Wiejas Łukasz wynikiem sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt.
z wynikiem O, brawo Łukasz.
Drugie miejsce Zamojski Piotr wynikiem sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt osiem. Trzecie miejsce Świat Janusz wynikiem cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt osiem. Dalej czytać czy nie?
Czytaj.
Czwarte miejsce Zbigniew wynikiem cztery tysiące sto trzydzieści osiem.
Do dziesiątego.
Piąte miejsce Sońta Michał trzy tysiące sto sześć. Szóste miejsce Chrzanowski Andrzej dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa. Siódme miejsce Lipka Łukasz tysiąc dwieście trzydzieści cztery.
Brawa!
Teraz jedziemy, kategoria kadet. To jest tak, Frączkowski Bartłomiej, pierwsze miejsce, wynikiem siedem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Drugie Chudzicki Max wynikiem tysiąc dziewięćset dwa. Kategoria junior osiemnaście. Kolega Skalski Michał wynikiem osiemdziesiąt sześć.
No, wiesz, tak wcisnąłem, nie? Do dwóch chciałem.
dwadzieścia trzy. Pierwsze miejsce Dulnik Kamil wynikiem pięćset czterdzieści osiem. I drugie Kraska Krzysztof wynikiem sto trzydzieści pięć.
Grupy kochani.
Czyli Janusz Świat.
Poczekaj, poczekaj. Mistrz koła w kategorii kadet Bartek.
Brawo!
Gdzie jesteś?
Brawo.
Gratulacje, Bartku.
Gratulacje.
Stanę do podpisu. O.
Uśmiechnij się do zdjęcia.
Uśmiechnij się do zdjęcia.
Sesja.
Brawo! Gratulacje.
No to Barbarowi oddali się.
Maksiu, do zdjęcia jeszcze.
Zdjęcie.
Później. Później, nie ma czasu. Tak. Nie ma czasu.
W kategorii junior U osiemnaście kolega Skalski Michał.
Brawo. Brawo.
Gratulacje. Proszę bardzo, Michale.
Nie.
Tam idzie autograf.
W kategorii U dwadzieścia trzy mistrzem koła został Kamil Dulnik.
Brawo.
Gratulacje. Proszę bardzo.
No,
No i pierwszym wicemistrzem został Kraska Krzysztof.
Brawo.
Krzysiek, gratulacje.
Gratulacje.
Tak, u Ryśka się wszystko zgadza.
Ciebie.
Naboje ma słabe, ale...
Nie, no nie. To że ci mówię, te stare, które są jeszcze stare, to tak...
No i teraz ta najmocniejsza grupa.
Proszę.
Czy najmocniejsza, ten się zastanowił.
No w sumie to jest mi miło, bo okazało się,
dziewięćdziesiąt dwa gramy.
dziewięćdziesiąt dwa gramy, no to jest naprawdę, to są rzut na taśmę i tak trzeba, i tak trzeba.
Dogrywka na z krótkiego bata.
Kolega Łukasz Wieja.
Brawo.
Trzy minuty. Gratulacje.
Drugim trzonem.
No i pierwszym wicemistrzem został kolega Piotr. Gdzie ten Piotr jest?
Brawo dla Piotra!
Gratulation.
Gratulacje.
Tyczką, tyczką żeś przegrał. Ale ta przegrana...
Tą płoteczką to ci uciekła z siatki.
Dziękuję bardzo. Gdzie jest ten kolega,
I drugim wicemistrzem, no to był też rzut na taśmę, kolega Janusz Świat.
Brawo.
Brawo.
Z czwartego miejsca na pudło. Proszę bardzo, Januszku. Dziękujemy.
To nie było koleżeństwa.
Ryśka. Janusz, podpisz się Rysia.
Kochani, serdecznie wam dziękuję za miłą atmosferę i pogodę żeśmy mieli. Widzę, chmury są, ale chyba jak do domu dojdziemy, to
nie będzie.
To znikną.
To znikną. Bardzo bym prosił tutaj wszystkich zwycięzców tutaj.
Może, a może na tle Może tam na tle wody.
i uczestników wszystkich. Dziękuję jeszcze raz. Do miłego zobaczenia.
I oczywiście ogłoś prezes, że za tydzień mamy Grand Prix pierwsza tura.
No wszyscy wiedzą, że